Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
W pierwszy dzień Przaśników, kiedy ofiarowano Paschę, zapytali Jezusa jego uczniowie: gdzie chcesz, żebyśmy przygotowali Ci do spożycia Paschę? I posłał dwóch spośród swoich uczniów z tym poleceniem: idźcie do miasta, a spotka was człowiek niosący dzban wody. Do miasta wejdźcie za nim do domu i powiedzcie gospodarzowi: nauczyciel pyta, gdzie jest dla mnie izba, w której mógłbym spożyć Paschę z moimi uczniami? On wskaże wam na górze salę dużą, usłaną, gotową. Tam przygotujcie dla nas. Uczniowie wybrali się i poszli do miasta, a tam znaleźli wszystko, jak im Jezus powiedział, i przygotowali Paschę. A gdy jedli, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał i dał im, mówiąc: bierzcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im i pili z niego wszyscy. I rzekł do nich: to jest moja krew, która za was i za wielu będzie wylana. Zaprawdę powiadam wam, odtąd nie będzie już pił napoju z owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić będę go nowym w Królestwie Bożym. Po odśpiewaniu hymnu wyszli w stronę Góry Oliwnej. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bierzcie, to jest moje ciało. Weźmijcie kielich. To moja krew, która za was i za wielu będzie wylana. Siostry i bracia, Chrystus nakazał nam prosić o chleb w modlitwie pańskiej.
Chleb jest podstawą naszego życia. Tak pięknie o nim powiedział Antoine de Saint-Exupéry, że nauczyliśmy się widzieć w chlebie znak wspólnoty, kiedy razem z innymi go spożywamy. Nauczyliśmy się również widzieć w chlebie znak miłosierdzia, kiedy dzielimy go z głodnymi. Niepowtarzalny jest smak chleba. Codziennie po niego sięgamy i o dziwo nie jest przykrym. Chleb i wino to dzisiejsze dwa dary, którymi Jezus uczynił siebie obecnych wśród nas. Thomas Huxley, biolog angielski, agnostyk, żył w XIX wieku. Pewnego razu na ulicy spotyka znajomego mężczyznę i stawia mu pytanie. Powiedz mi, kim dla ciebie jest Chrystus? A ten prosty, skromny człowiek mówi, ale Pan jest człowiekiem wykształconym. Pan ośmieszy każdą moją wypowiedź. A wtedy Huxley powiedział, gdybym chciał Pana ośmieszyć, nie stawiałbym tego pytania. Chcę znać Pana szczerą odpowiedź. Wtedy ten mężczyzna powiedział, dla mnie Chrystus jest Synem Bożym. Wtedy po chwili Huxley odpowiedział, dałbym swoją prawą rękę, gdybym mógł mieć wiarę taką jak ty. Drodzy zgromadzeni, straszny jest grób chleba. W skali jednego roku na świecie umiera z głodu ponad 40 milionów ludzi, a równocześnie miliony ton jedzenia lądują w naszych kubłach śmieci. W 1972 roku odbywał się w Monachium, w pobliżu obozu zagłady Dachau, Kongres Eucharystyczny.
Na tym kongresie wśród wielu obecnych był również były więzień obozu, późniejszy minister sprawiedliwości Francji, pan Edmondo Michelet. Przemawiając do zgromadzonych, powiedział tak: Do końca życia nie zapomnę bloków 26 i 28. Tam rankiem spieszyliśmy na mszę. Było nas kilkuset. A potem w wielkiej dyskrecji tajemnicy kapłan, który odprawiał mszę w pasiakach obozowych i kubku blaszanym, przekazywał mi konsekrowane hostie, które zanosiłem do chorych, cierpiących, umierających więźniów. Do końca życia nie zapomnę ich radosnego spojrzenia i uśmiechu. Jak bardzo byli wdzięczni za przynoszonego Boga Komunii Świętej. Król Henryk VIII w Anglii, jak wiemy, oderwał Kościół angielski od rzymskiego. Sam siebie ogłosił głową Kościoła. Ta historia trwa po dzień dzisiejszy. Dzisiaj głową Kościoła anglikańskiego jest królowa Elżbieta II. On właśnie w 1615 roku wydał zakaz odprawiania mszy księżom katolickim w Szkocji. Ksiądz Jan Ożigwe został aresztowany właśnie za to, że sprawował mszę świętą. W prowadzonym procesie sędzia pyta księdza, czy ksiądz znał zakaz królewski? Tak. A kto dał księdzu upoważnienie do sprawowania mszy? A wtedy ksiądz Jan powiedział spokojnie: mnie dał upoważnienie sam Jezus, który powiedział: to czyńcie na moją pamiątkę. Ja zatem nie zrobiłem nic złego, tylko wypełniłem Chrystusowy nakaz.
Został skazany na śmierć przez powieszenie. W 1929 roku papież Pius XI ogłosił księdza Jana Ogilvę świętym męczennikiem Kościoła. Siostry i bracia, przeżywając dziś uroczystość ciała i krwi Pańskiej, inaczej święto czy uroczystość Bożego Ciała, składamy Bogu dziękczynienie za fakt obecności Jego wśród nas pod postaciami chleba i wina. Wychodziliśmy na ulice miast i wiosek, aby dać też świadectwo swojej wiary, że istotnie jest On wśród nas i całkowicie oddał się na naszą ludzką dolę i niedolę, na naszą świętość i grzeszność. Śpiewaliśmy w czasie procesji, którą odbywaliśmy z naszej parafii, te piękne słowa, które wypowiedział wcześniej wielki konwertyta francuski po swoim nawróceniu, André Frossard. Wśród wielu darów, jakimi obdarzył nas Chrystus, najcenniejszym darem jest Eucharystia. Śpiewajmy nie tylko w świątyniach naszych, ale często w dyskrecji swojego serca te piękne słowa eucharystyczne. Wiarą ukorzyć trzeba zmysły i rozum swój, bo tu już nie ma chleba. To Bóg, to Jezus mój. Amen.